Siemano ludzie, z tej strony Yamaha, a to jest szósty poradnik, poradnikowo na moim kanale. Poradnik po poradniku, tak z Gimpa mi się chce bardzo, bardzo nagrywać, nie wiem dlaczego. Dzisiaj pokażę wam, jak zrobić banner na nowy wygląd YouTube'a. Bannery, tutaj mam już szablon. Ten szablon będziecie mieli do pobrania w opisie. Tak. I wam teraz pokażę, jak taki banner zrobić. Wrzucacie go, przerzucacie. Ok, i już widzicie, że tutaj macie już taki szablon. Tutaj sobie troszeczkę, o, pykniemy. Dobra. No i robimy tak praktycznie, jak macie już ten szablon, no to możecie robić co chcecie. Ja tutaj od takiego, ja się zapytałem takiego, nie wiem jak on się nazywał, od Mikideka się zapytałem, czy chce banner. No okej. I teraz tak. Robimy mu taki banner, jak sobie zażyczył. Weźmy kolor. Jakiś taki niebieszczy. Dobrze, wylejmy. No, mam nadzieję, że wszystko wyjdzie, ale powinno wszyściutko wyjść. Dobrze, taki niebieski to tak troszeczkę ciemny, co nie? Wlejmy jaśniejszą farbę. O! Kocham to. Jak ten napis się teraz nazywał? Okej, skopiujemy to. Naciskamy A. Robicie takie coś jak ja. Okej, oczywiście trzeba farbę wybrać, no bo na niebiesko to nie wyjdzie jakoś tak specjalnie. Mikitek, okej. Wybieramy czcionkę. Powiększymy. Weźmy tą czcionkę. What the fuck? Okej. Sobie to teraz tak... Nie wiem, czy jest... O, tutaj jest równo. Okej. Facebook na telefonie się odzywa. Okej, ale to mniejsze już tutaj nie robi. I chcę takie coś. Chcę coś z Wiedźmina, z Minecrafta, z Assassina. <laughs> O ile dobrze pamiętam przynajmniej. Wiedźmin.
Wrzucamy Wiedźmina. Przerzucamy to znaczy. Uuu, siemanko! Zalewamy tło. Może tak za fajnie to nie wygląda, ale... Lol. Dobra. Lol. Fail, fail, fail. Czekajcie. Lol, ale się popieprzyłem. Dobra, to się wytnie, to się wytnie. Czekajcie, ja to tutaj deltnę tylko. Albo to skontroluję po prostu. Musicie chwilę poczekać. O kurwa. Czy ten? Ponów. Ponów. Ponów? No, widzicie takie pomyłki, no. Nieraz się zdarzają. Mi też. Nie mówię. Bo ja tam jakimś królem nie jestem. Okej. Tutaj jest jeszcze Battlefield. Dobra. Może być... Wejdźmy jeszcze w taki program, bo chcę zobaczyć, czy ma skina. A ten program wam pokażę, jak ten program się obsługuje. Jak się włączy. Na pewno go znacie, bo tutaj można robić skiny. Patrzcie, otworzyło nam się takie okno. What the fuck sobie pomyślicie. Okej. Tutaj wpisujecie nazwę użytkownika. Znaczy, musi mieć on skina w Minecrafcie. Musi on mieć albo premium. A, dzwonek do drzwi. Pewnie ktoś otworzy, dobra. Dobrze. I, K, M, I, K, I, D, E, K. Pokaż skórkę. Widzicie? Nie ma. Może tylko M, I, K, I, D, E, K. No jak widzicie, nie ma skórki w Minecrafcie. Chyba że ma jakąś inną nazwę. Dobra. Nie przejmujemy się tym. Masterosik. Wejdźmy w tutaj. Ja tylko to jest taki, tak na szybko poradnik, jakbym oczywiście tutaj na osobno to zrobię. Wrzućmy mój creepera, bo sam chciał creepera, no to chcesz, to masz. Okej, którego sobie przesuniemy tu. Obrócimy go sobie.
O tyle. Obróć. Wiem, że to jakoś dziwnie wygląda, ale... Okej. Teraz wkleimy drugiego, żeby to już jakoś tak... Fuck. Zawsze Skype'a włączam. Okej, weźmy jeszcze jednego creeperka. Obrócimy go o ileś tam stopni, nie wiem ile to jest nawet. Boże, jaki wstyd. Tak, i tak teraz, żeby równo było mniej. Więcej. Ładnie. Okej, teraz już mamy, wygląda to tak, może nie tam jakoś, wiecie? Ale tego tutaj nie będzie widać, bo tylko będzie tym szarym tłem się w ogóle nie przejmujcie, bo tego nie będzie widać, tylko będzie to widać to niebieskie. Dobrze, co dalej by mu tutaj wrzucić? Facebooka, bo na pewno ma przy tylu subskrypcjach. Mam nadzieję, że nic tam z tyłu nie słyszycie. Wrzućmy mu tutaj Face'a. Wrzućmy mu ASK. Musiałem się po głowie podrapać. ASK mu wrzućmy. Dobra. Ogólnie drugi poradnik to już jest zrobiony z Gimpa dla właśnie, jak on się nazywa, dla Masterosa, tak. Masterosiku. <laughs> Wrzućmy mu jeszcze Diaxa, Escape'a, albo Escape niebieski to nie. Siemanko! Okej. Okej. To mamy... O fuck, sorry, nie to. Tutaj. No, mu jeszcze tutaj to. Przerzućmy to. Taka spinka jakby. Tutaj zróbmy tak. www.
X, M, I, K, I, D, D, E, O fuck. Sorry, pomyliłem się. A, fuck, ale fail przy tym odcinku. Wpisujecie .youtube.com user. Boże. Sorka, sorka, nagrywam, nagrywam. Nagrywam. O fuck. Wam. Okej, tutaj, tutaj. Okej. Tutaj chcieliśmy co napisać? Okej. Mikidek, okej. Dobrze, zmieńmy tutaj czcionkę, pomniejszymy ją oczywiście. Zmieńmy na taką bialutką. O, biała się będzie tutaj ładnie prezentowała. Tak ogólnie na moim, tak jak robię, to wszystko wrzucam, co mi po prostu do głowy wejdzie. Ale tak już pomyślałem, że już tak trzeba jakoś to ogarnąć, bo naprawdę takie tło mi się ładniej podoba niż <laughs> nagrywam nie umiesz. Dobra. Dajmy mu jeszcze, co by mu tutaj dać. Okej, siemanko wszystkim. Witam was po przerwie. Trochę mi się język plącze, ale to nic chyba. Tak, zrobiliśmy już takie tło, jak tutaj widzicie, takie. Trochę to odsunę. Dobra. <laughs> Co by mu tutaj jeszcze dodać, tak właściwie, to tak sobie myślałem. Może jeszcze znaczek subskrybuj. Wiem, że miał być, on chciał ogólnie z Wiedźmina i w ogóle. No ale cóż tam. Okej, tutaj. Albo tak na dole obok tego napisu. Albo tutaj. Tutaj jeden. Chociaż nie wiem, czy tutaj się właśnie to komponuje tak to wszystko. Tutaj taka pustka bardziej to. Tutaj obracamy ten cały zegar. Czy B zegar mówię. Odwracamy to subskrybuj. Teraz jakby to tutaj powiększyć. Lupą nie tym.
O fuck, źle. Okej, dobra. I to chyba tyle. Wiecie już chyba, jak zrobić banner, nie? No, więc ja się z wami żegnam. Tak wygląda ten banner. Wiecie już, jak go zrobić. Szablon macie w opisie. I oczywiście jak zapisujemy plik. Zapisz jako banner dla... Aha. M I K I D E K .jpg musi być, bo pamiętajcie, że wam się wtedy plik nie zapisze i nie będzie chciało wam otworzyć tego całego właśnie folderu. Eksportuj, zapisz. Ok, możemy wyłączyć, wyłączamy, wyłączamy. Wchodzimy tutaj, bannery i banner dla Miki Deck. Miki Deck, tak dokładnie. I widzicie, on tak wygląda właśnie. Jeśli wam się spodobał odcinek, to zakomentuj, zasubskrybuj, tutaj widzicie, żółty magiczny guziczek. <laughs> No, ja się z wami żegnam.